Ze wszystkiego. Wiesz, o co chodzi.
Witam serdecznie gorąco.
<laughs> Dobre, dobre. To sobie chyba na fejsa wrzucę nawet, ty.
Jeszcze folii.
Ty i to Eń. To Eń tak chujowo zrobione. <laughs> Ostro.
Przepraszam, muszę.
Dobre, dobre, no. Czekam wreszcie, aż będą dobre memy, bo... Ty kurwo. Co ty mi robisz? Dawaj tą drugą stronę, ty. Widziałeś, zjebał się, nie?
Zawiera następująco.
A nie Tribes przypadkiem, kurwa?
Jakieś informacje. Przód klawiatury.
Ostro, o to chodzi, o to chodzi.
Powtarzam, kładź się spać i kąpać się. Sprzątać to w tej chwili. Już! Co tak się tutaj robi?